To było tak, że jedna połowa paliła staw, a druga połowa piła. Z tych, co nie brali ani nie pili, było kilku i to głównie chłopaków.
Chłopcy za drzwi, chłopcy porzuceni, przywiązani wagę do chwyzu,
To jak ja mam w końcu, panie profesorze, rysować?
Jak żyjesz jutro, to ci pokażę.
ciągnięci zarostu spod mostu.
Tak chciałam się upić, chciałam odpłynąć, chciałam walczyć jak wszyscy.
Droga się słabo otwiera.
Chciałam pokazać, że nie jestem słaba i nie wiem dlaczego, nie potrafię tego wyjaśnić.
Nie jeden z nich zapytany, dlaczego nie biją piany, odpowiedzi całkiem szczerze: w bicie piany ja nie wierzę.
Surówka, szkoła, surówka, jogging po południu, surówka, randka, całowanie.
Piana to praca tych gości, co się snują tam po moście.
Jego ręka wędrowała coraz wyżej, niżej, wyżej, niżej, wyżej, niżej, wyżej, niżej.
Zawsze się spotykają przy asfalcie, przy kamieniu, całą godzinę wpatrują się w wodę, taki mają zwyczaj.
Miasto to teren walki.
I nic ci do tego, kolego.